Nie boję się śmierci, boję się nieśmiertelności. Dobrowolna zależność jest najgorszą formą niewoli. Ludzie nie są zaniepokojeni rzeczami, ale opiniami, które mają na ich temat. Niewiedza jest matką całego zła. Człowiek jest jak glina, jego cnota jest kształtowana przez ból. Przez całe życie unikaj tego, czego pragną tłumy. Nie szukaj tego, co przyjemne, ale tego, co trudne. To, co nazywamy szczęściem, jest zwykle głębokim nieporozumieniem. Cierpienie nie wynika z rzeczywistości, lecz z tego, co o niej myślimy. Szczęście życia zależy od jakości naszych myśli. Wszystko, co nas spotyka, jest z natury znośne. Żaden człowiek nie jest wolny, jeśli nie jest panem własnego umysłu. Największą korupcję wnosi nie złoto, ale strach. Nie troszcz się o to, czego nie masz władzy zmienić. Im więcej posiadasz, tym bardziej jesteś narażony na stratę. Jeśli chcesz być kochany, kochaj. Czas ujawnia prawdę. Nie przeszkadza nam to, co się dzieje, ale nasz stosunek do tego, co się dzieje. Mądrość polega na odrzuceniu tego, co jest bezwartościowe. Prawdziwe słowa nie są zawsze piękne. Piękne słowa nie są zawsze prawdziwe. Cnotę trzeba uprawiać, nie tylko dyskutować o niej. Przyszłość zależy od tego, co robimy teraz. Życie to walka, a jego zadaniem jest walka z wadami. Lepiej jest walczyć z własnymi pragnieniami, niż próbować je spełniać. Wolność to stan umysłu. Największą przeszkodą w życiu jest oczekiwanie, związane z zależnością od jutra. Mądrość polega na rozróżnianiu tego, co zmienne, a co niezmienne. Najlepiej jest mierzyć się z rzeczywistością, a nie próbować jej zmieniać na siłę. Nie martw się o to, co myślą inni ludzie, martw się raczej o to, co sam myślisz. Tylko rozumne działanie może być prawdziwie dobre. Przestań zastanawiać się, co dobre, a zacznij już działać. Nie ma niczego bardziej godnego podziwu niż spokój ducha w obliczu przeciwności. Wolni są tylko ci, którzy mają władzę nad swoimi pragnieniami. Najczęściej sami sobie psujemy spokój ducha, obawiając się przyszłości.
To, co naprawdę nas boli, ma swoje źródło w nas samych. Nie sztuką jest mieć dużo, lecz potrzebować mało. Opanowanie siebie jest pierwszym krokiem do opanowania innych. Wewnętrzna harmonia jest prawdziwą radością życia. Człowiek mądry cieszy się tym, co ma, zamiast martwić się o to, czego nie posiada. Największym obciążeniem dla człowieka jest próba życia zgodnie z oczekiwaniami innych. Śmierć uwalnia nas od wszelkich obciążeń i obowiązków. To nie bogowie, ale ludzie są przyczyną ludzkiego cierpienia.